Co to za wiocha? Sidzina, tak? Tak się nazywa. O mój Boże. Sklep jest, kościół też. Wszystko gra. Jesteśmy na drodze krajowej 46. W kierunku do Nysy. Na horyzoncie są góry opawskie. Z Biskupią Kopą, ale ona jest po lewej stronie. Chyba kamera nie obejmuje Biskupiej Kopy.
Taki sentyment do tej biskupiej kopy czujesz?
Czemu?
No bo tak co jedziemy, to o niej mówisz.
No bo to jest jedyna góra, którą tu rozpoznaję. Potem Borówkowa tam na zachodzie, w Górach Złotych. I to jest koniec, a całe te pasmo jest dla mnie nieodgadnione. I na czołówkę, i ciu. Abyśmy nie mieli szans taki charakterystyczny. Znaczy z miasta, tak?
Nie no, wiejskie to znaczy się, że kury chodzą wolno. Z wolnego wybiegu. A nie, że są kurwa chowane w klatkach.
Ale też na wsi.
Ale nie szkodzi.
Charakterystyczne miejsce. Co tych inspektorów mają jakąś akcję dzisiaj? Krokodyle potrzebują wyników, nie? O. I będziemy stali teraz w korku, bo tu budują obwodnicę Nysy. Obwodnicę DK46 i DK41. Masakra. O, zepsuło się.
Na film, který je velmi dlouho očekávaný a který nám ještě tu letní atmosféru dopřeje se vším všudy. Mluvím o letní komedii režiséra Vladimíra Michálka, která se jmenuje Prázdniny v Provence a která vás okouzlí nejenom právě krásným prostředím Provence a tím hezkým počasím a létem, také letní komedie, ale taky
O. Pięknie widać teraz Biskupią Kopę.
Tak?
hereckým obsazením. Vojta Kotek, Jakub Prachař,
To
Wszystko w porządku?
Kryštof Hádek a spousta dalších hereckých osobností
No, babcia tam jest
po lewej od tego
vám rozhodně
spoko?
dźwigu.
zpříjemní, jak se patří.
Taki podwójny
Wstała czy śpi jeszcze?
Takže už ode dneška můžete na tenhle film
szczyt.
No to dobra, to dzisiaj macie pierogi ruskie tam w lodówce na obiad.
zavítat a co víc, zítra si tuhle hereckou trojici užijeme i v rámci ranní show Evropy 2 s Leošem a Patrikem, protože mezi 6. a 9. dorazí do studia právě
Że co?
Na lewo,
Kryštof Hádek, Vojta Kotek i Kuba Prachař.
znaczy z lewej strony
Z
Všichni
przyjdzie ta.
kartkówki z matematyki dostał piątkę.
tři přijdou, aby nás na tenhle film ještě víc
Gratuluję, synu,
Że jest
nalákali a aby to
gratuluję.
bardzo dumny z ciebie,
Ma zadanie
léto, které z
tato mówi.
jakieś?
A masz jakieś zadanie?
natáčení jsou vždycky nejvtipnější. Těšte se na jejich návštěvu, no a už ode dneška Prázdniny Provence v českých kinech.
Nie masz nic. A masz jutro jakąś kartkówkę?
Z historii.
No to dobra. No to tam poczytaj z tej historii.
No.
Żebyś zaś tej Piaseckiej nie podpadł.
I pompki, brzuszki i przysiady.
Dobra? To jeszcze wieczorem się odezwę. No pa.
Zadzwoń do babci Krysi się pochwal.
Ja. I powiedz, że jesteś z babcią Lubą, która prawie umiera, kurwa, i ma 92 lata i sama... I babcia Krysia się tam przeprowadzi. I będzie z nim, kurwa, w tej sypialni spała.
Tam, na lewo od dźwigu widać taki podwójny szczyt. To właśnie jest Biskupia Kopa. Najwyższa góra polskiej części Gór Opawskich. Tamtą stronę DK46 na Głębinów, Kłodzko. A stamtąd przychodzi DK41, obwodnica. I tu się chyba będą spotykały. Podobno w przyszłym roku będzie otwarte.
16. do neděle 18.
W
září.
A tam co tak stoją?
2017.
Až 70% a více než
Co?
Tam też jest jakiś taki korek.
550 jedinečných nabídek po celé České a
Nie, tam auta pracowników.
Aha.
Slovensku. Si slevy 44% na vše.
Kierowanie ruchem.
Navíc dopravně jen za 199.
Gdzie on to będzie teraz zapisywał?
Září na prodejnách a e-shopu
Zaś na różnych pamięciach mi to zapisze.
Lepší ceny nenajdete.
Masakra.
Slaví 25. narozeniny.
Masakra. Muszę sobie kupić jakieś porządne urządzenie rejestrujące. Jakieś porządne urządzenie rejestrujące.
Czemu kurwa oni tak powoli jadą, jak tam jest pusto?
No, to są wieśniaki, to zrobię. Teraz pięknie widać Biskupią Kopę.
Mhm.
O, co za nieszczęście, dotknęło pan.
13:56?
No.
I oni tutaj pracują?
Może mają na 12 albo na 10. Omijamy centrum Nysy. Wyjedziemy tam przy cmentarzu. Centrum Nysy jest po lewej stronie. Tam na dole za tymi, po lewej stronie za tym płotem kiedyś produkowali samochody dostawcze Nysy. Nie wiem, czy jest głośnik włączony. Bo tu ustawień nie sprawdzałem. Co tu mogę gadać i gadać, a to wszystko może być o kant stołu rozczaść. Nie?
No.
Stop.
No i wracam na drogę krajową 46 w kierunku na Kłodzko. Usunął mi się ten aparat. Sorry. No. Wyjechaliśmy z Nysy, jesteśmy w takiej miejscowości Skorochów, w której mieści się ten Nyski Ośrodek Rekreacji nad Jeziorem Nyskim. Zaraz tu będzie widoczny po lewej stronie. O, koniec Nysy. W każdym razie po lewej stronie tej drogi jest Jezioro Nyskie. Tu jest parking po lewej, wjazd, parking tego NOR-u, Nyskiego Ośrodka Rekreacji. Idziemy dalej do Otmuchowa.
Šokem.
I tu właśnie będzie wylatywała ta obwodnica Nysy w Głębinowie.
A velká vedra postupující studená fronta, která do Česka dorazí v pátek. Předpověď na víkend slibuje ochlazení až o 10 stupňů a přibývající srážky s trvalejším deštěm. Příští týden Očekávají meteorologové jen místy přehánky. Chladnější počasí ale vydrží a teplota nepřesáhne 22 stupňů. Ještě zítra budou teploměry ukazovat až 29. K večeru ale od západu přijdou přehánky a bouřky a s nimi dorazí také výrazné ochlazení. A hlavní město si v rámci cvičení Voda 2016 vyzkoušelo, jak by zvládlo dodávky pitné vody, a to v případě povodní, živelní katastrofy anebo třeba výpadku elektrického proudu. V Praze Modřanech proto proběhl test mobilních čističek vody. Ty dokážou vodu z Vltavy přefiltrovat a proměnit na pitnou. Součástí cvičení bylo i školení pro jednotlivé krizové štáby. Teď
Wójcice, zaraz będzie Otmuchów. Piękny widok na góry Złote, a bezpośrednio przed nami Borówkowa. I to co, zjemy sobie po hot dogu?
Do tego baru wolę iść. Już dzisiaj nie będę obiadu robić.
Idziemy coś zezreć.